Cześć, tutaj Szymon Zeifert z kwadrans dla gitary kropka p l. W tej lekcji pokażę Ci ważną technikę, której sam nauczyłem się grając kawałki w stylu Jimiego Hendrixa. I to jest coś, co zarówno dotyczy pracy prawej, kostkującej ręki, jak i tej lewej. I właśnie pokażę Ci, jak to zastosować, ponieważ ma to wpływ i na granie solówek, i na granie um, akordów, granie akompaniamentu, granie rytmiczne. I zauważ, że w tej demonstracji na początku grałem uderzając tutaj, można powiedzieć, zamaszyście prawą ręką. I to jest ta wielka różnica. Grałem pojedyncze dźwięki, ale nie grałem ich w ten sposób, tylko grałem, czyli uderzam tutaj jedną strunę, w tym przypadku ten pierwszy dźwięk to jest um, piąty próg struny szóstej, dźwięk A, gram tutaj pierwszym palcem, ale nie uderzam tylko tej struny szóstej kostką, czyli prawą ręką, ale uderzam praktycznie wszystkie struny, albo mniej więcej wszystkie, ale gram tak, jakbym grał cały akord, na przykład powiedzmy A-dur, ale gram tylko ten jeden dźwięk. I to zupełnie zmienia wybrzmiewanie tego, co gram. Mógłbym zagrać właśnie w ten sposób, ale brzmi to zupełnie bez życia, bez emocji, nie wybrzmiewa to. A jak zagram dokładnie te same dźwięki, tylko będę atakował tutaj prawą ręką wszystkie struny, zobacz, jak to zabrzmi. Dopiero teraz ma to ten e, klimat. Tutaj wybacz, że ogólnie nie brzmi to wszystko najlepiej, jeśli chodzi o brzmienie, ponieważ e, nie byłem w stanie tutaj dzisiaj e, pieca podłączyć, nie mam go przy sobie i, i nagrywam z linii gitary, więc to troszkę może nie brzmieć najlepiej, ale myślę, że nie jest to aż tak, tak dużym problemem, żebyś nie mógł skorzystać z tej lekcji. Więc wracamy do, do, do treści, czyli chodzi tutaj o uderzanie wszystkich strun. Ja y, zaczynałem grać na gitarze, uwierz lub nie, ale od muzyki metalowej, głównie Metallica, Megadeth, te klimaty. Później grałem przede wszystkim jazz, bo lubiłem ten styl, później byłem studentem Akademii Muzycznej, więc jak już grałem na gitarze, to właśnie w tych klimatach jazzowych. I miałem nawyk grania tylko takich właśnie kostkowania pojedynczych, pojedynczych strun. Grałem sobie jakieś tam frazy I to wszystko brzmiało w ten sposób, że właśnie kostkowałem pojedyncze struny. I to oczywiście jest w wielu zastosowaniach dobra technika. Nie chodzi mi o to, że tak masz nie grać, a masz grać tylko zamaszyście uderzając. Chodzi mi o to, że w niektórych przypadkach, żeby, to, żeby ta gitara się odezwała, potrzebujesz po prostu w nią mocno uderzyć. Szczególnie w takich klimatach właśnie około Hendrixa, bluesowych, funkowych. Tam takie granie właśnie delikatne będzie zupełnie nie na miejscu w większości przypadków. I ja, tak jak wspomniałem, nauczyłem się tego, zacząłem to ćwiczyć, grając, chyba właśnie to był dokładnie ten riff, który tutaj teraz gram. Taki a la Hendrix, pewnie już wiele osób go grało wcześniej. Nie mówię, że to jest jakiś mój autorski, ale siedziałem sobie z gitarą, wymyśliłem sobie coś takiego i chciałem właśnie zagrać w ten sposób, słuchając, słuchając jakichś kawałków Hendrixa i zobaczyłem, że stanowi to dla mnie problem, ponieważ nie byłem przyzwyczajony. Uderzałem te struny, wybrzmiewały mi wszystkie inne, ta ręka jakoś nie chciała do, dokładnie pracować. I zacząłem na tym ćwiczyć i po jakimś czasie byłem w stanie to swobodnie zagrać i do tego chcę Cię zachęcić. I teraz kilka słów, które mam nadzieję pomogą Ci wystrzec się błędów, które będą to hamować. Więc zaczynamy od tej prawej ręki. Tutaj mamy ruch dokładnie taki, jakbyś grał te podstawowe akordy, czyli taki ruch zamaszysty, uderzający praktycznie wszystkie struny, albo przynajmniej tutaj kilka w okolicy tej docelowej, czyli w tym przypadku jest to szósta, ale robimy to, robimy to zamaszyście, zahaczając sąsiadujące struny. Nie przejmuj się tym, że właśnie będą Ci wybrzmiewać, tak jak teraz pokazałem, te pozostałe inne. Tym zajmuje się lewa ręka, żeby je przytłumić. Przejdziemy do tego za moment. Skup się najpierw na tej ręce prawej, czyli tutaj powinieneś mieć ten ruch już opanowany, ponieważ jest to ten sam, jak mówię, który, który przy graniu choćby akordów. Czyli zamaszysty ruch w przeciwieństwie do takiego malutkiego ruchu tylko z nadgarstka, jak najbardziej ograniczonego, tylko właśnie tutaj pracujemy całą ręką. No i teraz jeśli chodzi o lewą rękę, jest ona tutaj również bardzo istotna, ponieważ pozwala nam tłumić pozostałe struny, które uderzamy kostką, a nie chcemy, żeby wybrzmiewały. Zacznijmy od, od tego riffu, który Ci pokazałem. Niech to będzie przykład i tym samym ćwiczenie. Gram tutaj piąty próg struny szóstej, dźwięk A. Następnie gram dźwięk H na siódmym progu struny szóstej. Następnie dźwięk D na piątym progu struny piątej. Następnie znowu dźwięk H i znowu dźwięk D, czyli w wolnym tempie.
Ja tutaj ten drugi dźwięk gram hammer on, czyli nie kostkuję go, tylko robię tylko i wyłącznie tutaj lewą ręką hammer on na ten siódmy próg. Więc tak to wygląda. Zacznijmy od tego prostego riffu. I jak to zagrać właśnie w ten sposób, który przedstawiam. Otóż tą lewą ręką musimy tłumić pozostałe, żeby nie było czegoś takiego. To będzie brzmiało oczywiście fatalnie. Więc żeby przytłumić, zaczynając od tego pierwszego dźwięku A, łapiesz pierwszym palcem ten piąty próg struny szóstej, dźwięk A, ale ten palec nie jest tak jak zazwyczaj, jak jest właściwa technika, czyli mniej więcej pod kątem prostym, tutaj koniec palca do, do gryfu, do podstrunicy, zaokrąglony, tak żeby tutaj te inne struny nie były przytłumione. W tym przypadku właśnie chcemy ten palec dać bardziej płasko, tak żeby on dotykał te wszystkie pozostałe struny i przez to są one tłumione. Jedynie ta struna pierwsza, szósta, przepraszam, będzie wybrzmiewać. Posłuchaj, że uderzam wszystko, a wybrzmiewa tylko ta szósta struna. I twoje pierwsze zadanie to jest właśnie skupić się na tym dźwięku A, złap go pierwszym palcem na piątym progu struny szóstej, prawą ręką uderzaj wszystkie struny, ale staraj się uzyskać ten efekt, że tylko szósta będzie wybrzmiewać. Na początku pewnie któraś się odezwie, wtedy korygujesz, ustawiasz, posiedź chwilę nad tym, pobaw się w ten sposób, żeby uzyskać ten efekt. Więc to jest krok pierwszy. I jak to opanujesz, jesteśmy już na dobrej drodze, żeby zagrać to, to całe. Więc grasz ten pierwszy dźwięk, następnie robimy hammer on, tym trzecim palcem na próg siódmy. Pamiętaj, żeby ten pierwszy palec cały czas tutaj leżał, tłumiąc te pozostałe dźwięki. Nie chcesz nagle go podnieść i zrobić czegoś takiego. Po pierwsze będzie to niewygodne i nienaturalne, a po drugie jest ryzyko, że te inne struny wtedy się odezwą. No i następnie grasz piąty próg, ale na strunie piątej, czyli dźwięk D. I analogiczna sytuacja. Palec dość płasko, tak żeby wszystkie te struny poniżej były dotknięte, ale nie dociśnięte do gryfu, żeby one były przytłumione. Plus tym pierwszym palcem zahaczamy także strunę wyżej, czyli tą szóstą, żeby ona również była przytłumiona. Czyli końcem palca pierwszego dotykamy tej struny szóstej. Czyli słyszysz, szósta struna jest przytłumiona tutaj tym pierwszym palcem również. Czyli znowu twoje zadanie to jest tak jak dla, dla tej y, szóstej struny, tak dla piątej, pierwszym palcem próbujesz złapać tylko ten jeden dźwięk, a pozostałe struny mają być przytłumione i uderzaj sobie w górę i w dół zamaszystym ruchem, tak jakbyś grał cały akord, dążąc do tego, żeby tylko ta jedna struna wybrzmiewała. No i kiedy już to będziesz miał opanowane, czas po prostu ćwiczyć, zacząć w wolnym tempie Może zagram jeszcze wolniej, może dokładnie zobaczyć, jak tutaj pracują obie ręce. I w ten sposób zacznij w wolnym tempie grać, starając się, żeby, dążąc do tego, żeby żadne struny poza, poza tą, którą grasz, nie wybrzmiewały. Ja pamiętam, że kiedy na początku to grałem, bardzo słabo, słabo mi to szło, te wszystkie struny tam wybrzmiewały, to uderzenie było jakieś takie koślawe, nie brzmiało to dobrze, ale po prostu trochę czasu poświęcone, poświęconego na to i zaczęło to wychodzić, zaczęło to um, coraz lepiej iść. I tak samo pewnie będzie u Ciebie. Może z początku, jeśli w ten sposób do tej pory nie grałeś, być tak, że będzie Ci to sprawiało duży problem, będzie bardzo nienaturalne, ponieważ do tej pory grałeś zupełnie inaczej, właśnie tak minimalistyczny ten ruch, jak najmniejszy, jak najbardziej ergonomiczny, co jak mówię jest w wielu przypadkach właściwe, ale w tym przypadku um, jest to przeciwnikiem tego, co chcemy uzyskać. Więc poświęć tyle, <clears throat> poświęć tyle czasu, przepraszam, na to, ile potrzebujesz. A ja jeszcze, żeby to, to co grasz, brzmiało ciekawiej, pokażę Ci ten ostatni chwyt. Jeśli mówimy tutaj o Hendrixie, to też jest akord, który on często wykorzystywał i nazywany jest także jego imieniem. Czyli to, to jest akord E siedem ze zwiększoną noną. I gram tutaj drugim palcem siódmy próg struny piątej, dźwięk E. Pierwszym palcem próg um, szósty struny czwartej, jest to dźwięk Gis. Trzecim palcem próg siódmy struny trzeciej, jest to dźwięk D. I czwartym palcem próg um, ósmy struny drugiej, czyli dźwięk G. I razem daje to oczywiście takie brzmienie. I ponieważ jest to akord E siedem ze zwiększoną noną, więc możemy także zagrać tą pustą strunę E. I to jest coś, co właśnie Jimi Hendrix między innymi wykorzystywał, czyli najpierw uderzał tą strunę szóstą, a później pozostały akord. I to samo robimy tutaj w tym prostym riffie, czyli mamy to, co już poznałeś, i następnie uderzenie pustej struny E i całego akordu. I zauważ, że kiedy uderzasz tą strunę szóstą, to już oczywiście nie możesz zrobić czegoś takiego, tylko musisz ograniczyć ten ruch tylko do tej struny. I to jest pewna trudność oczywiście, bo raz uderzamy zamaszyście, raz tak wybiórczo. Dlatego pokazuję Ci cały ten riff, żebyś mógł na nim poćwiczyć. Jest to dobra etiuda, czyli dobry dobry utwór, jeśli można tak to nazwać górnolotnie, dobry, dobry riff, na bazie którego możesz poćwiczyć tę technikę. I to tyle, jeśli chodzi o tę lekcję. Wyćwicz to proszę. Przepraszam z góry za problemy z brzmieniem. Widzę, że tutaj mi z jakiegoś powodu ten sygnał skacze w górę i w dół, dziwne rzeczy się dzieją. Mam nadzieję, że nie, że nie było jakiegoś przesteru zbyt dużego i że lekcja była na tyle czytelna mimo tych problemów, że będziesz w stanie to zastosować. Ja się oczywiście nazywam Szymon Zeifert z kwadrans dla gitary kropka p l. Jeśli lekcja się podobała, polecam kliknij kciuk w górę, polub ten filmik na YouTubie, poleć także znajomym, będę bardzo wdzięczny, jak udostępnisz to na Facebooku czy, czy gdzie indziej. Jeśli masz pytania, w komentarzu poniżej napisz. Jeśli nie jesteś subskrybentem naszego kanału, to gdzieś tu powinien się pojawić także być cały czas przycisk, który możesz kliknąć, żeby subskrybować i otrzymać więcej tego typu darmowych lekcji. A jeśli interesuje Cię granie um, akordowe, granie rytmiczne na, na trochę wyższym poziomie niż tylko taki ogniskowy, za moment tutaj powinien się pojawić przycisk odsyłający do, do kursu, płatnego już kursu pełnego na temat gry akordowej. Jeśli Cię to interesuje, to możesz zobaczyć tutaj szczegóły. A ja dziękuję, się nazywam Szymon Zeifert z kwadrans dla gitary kropka p l. Pamiętaj, ćwicz mądrze, niekoniecznie dużo i do zobaczenia. Cześć!